Szybciej, mocniej! Kowal Gwiazd, program, który przykuje twoją uwagę. Gwiazdy. Rywalizacja. Tajemnica. Radość. Złość.
Twoja stara to jest dobra lufa, nie? Z chęcią bym ją puknął.
Skandale.
No, to ja mam taką matkę. Szkoda, że jest akurat moją matką. Tu znany aktor wszemi wobec Jarek Paweł. Jak widać <laughs> na załączonym obrazku z pitokiem, <laughs> a mała dziewczynka podaje mu mydło.
Szaleństwo. Kowal Gwiazd. Kujemy, szokujemy, rozpalamy i wkręcamy. Kowal Gwiazd. Oglądaj już teraz.